Hejka, dzisiaj robię poradnik, jak zrobić intro. Okej, no to ja już miałam skończone.
Szkoda nam okropnie
Ech, nieważne. Ja robiłam to inaczej, ale no.
Naszy znajomi. Jeden był magazynier,
Nie wysłał mi się poradnik, jak zrobić to i musiałam wszystko od nowa robić.
Przeżywamy, boimy co się dalej to zakończy.
No to nieważne. No nie! Nagrało się z dźwiękami. Czekajcie. 25 to trwa. Okej, ciekawe ile to trwa. Okej. Trochę to zmniejszę, bo jest za długi. Na 23. Na 22 niech będzie, okej. Dam trochę efektów. Trochę efektów tu dam. Na przykład... Czekajcie. Niech to się załaduje. Okej. Imprezę wciskamy. No i dajemy na coś takiego. To takiego.
I skuteczne okazuje się unijne.
Nie, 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 nie na ten. Okej.
I skuteczne okazuje się
Okej. Okej.
unijne wsparcie.
Ech, przepraszam za te dźwięki. Co? Co jest grane? Czekajcie. Coś mi dwa razy wyskoczyły te koperty. Okej, wchodzimy w podstawowe efekty. I wciskamy w to. O, i już mamy. Do 92 się nada.
Z takiej dziury poszło na cały świat. Przewodów został ogłoszony na cały świat.
Okej. Impreza. I dajemy na... Nie wiem, który efekt. Na taki. Okej.
Okej, i już, i już, i już. No okej, jeszcze tam muzykę. Okej. Bardzo przepraszam, że ściągam. Po prostu, no, nie umiem swojej stworzyć. <laughs> Proszę. Ja będzie. No nie! Czekajcie. O. O. Oj, chyba tam na ten lepiej wycięty. Jest wycięty. Okej. No to chyba wszystko. Ok, papa. To wszystko, to ostatni.
Kopernika 6.